To trochę cringe przez ciebie sexy stał się shadowboxing.
X przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
Nie wiem, którym kontem się tu logowałem.
Jestem w potężnym szoku, że po tym wszystkim jak Buxton się na ciebie wyjebali zrobiłby to kolejne dziesięć razy, wyciera sobie na aferkach tobą mordę, że tak aferki z Nitro ogarniemy, nagle telefony, przyjeżdża do Wrocławia, żeby się z tobą pogodzić jeden dwa.
Kurwa...
To trochę cringe przez ciebie sexy stał się shadowboxing.
X przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
No dziwne, nie?
Bo pewnie boi się, żebyś nic krytycznego na niego nie mówił, bronisz go na tym pokoju i jeszcze się cieszysz X D. Rozumiem twoją postawę względem Marcina, ale Boxdela nie mów, że branża jest fałszywa, bo sam się do tego przyczyniasz dwa dwa.
Bronisz go na tym pokoju, jeszcze się cieszysz? Nie, myślę, że myślę, że tu jakieś bardzo daleko idące yy, wnioski tutaj wysuwasz. Ja go nie bronię, ja po prostu kurwa mam bekę z nich, nie? I chyba ze wszystkich tak po trochę, ale z siebie też mam bekę. Myślę, że koniec końców mi Boxdel jakiejś turbo krzywdy nie wyrządził. Dlaczego? Bo ja bym nie powiedział o nim, że to jest jakiś mój kurwa brat, przyjaciel. Yy, nas biznesowo nic kurwa nie łączyło. Ja z nim, ja go nie odwiedzałem w domu. Ja, znaczy raz w życiu byłem u niego w domu, no to w sumie teraz podczas tej tej, nie? Ale wiesz, o co chodzi. Nie jeździliśmy na obiady, kurwa nie przyjeżdżał, nie chodziliśmy do, do mnie, nie, nie chodziliśmy do kina. Yy, jak miał jakiś problem, to on do mnie nie dzwonił. <clears throat> Więc w momencie, kiedy jesteś zwykłym znajomym i robisz wypierdolkę, no to po prostu, no to robisz wypierdolkę, no i to jakby to by było na tyle, nie? Z drugiej strony, ja nie wiem, czy kolejny raz nie przesadzam, yy, nie przesadzam z nadmierną empatią do ludzi, ale mi jest go trochę żal. Ja mu trochę współczuję, bo kurwa ziomek był pomiędzy młotem a kowadłem. I owszem, czy zrobił wszystko najgorzej jak się dało? Tak. Tylko wam też, no nie wiem kurwa, wam też brakuje, wam też brakuje takiej wiedzy, którą ja na przykład posiadam, albo jakiegoś doświadczenia. Yy... I podejrzewam, że to uczucie, które im kurwa wszystkim towarzyszyło, wiesz, tym oskarżonym podczas, podczas Pandory, to, to, to jest jakoś spotęgowane dziesięciokrotnie, kiedy kurwa widzisz, że świat ci się wali, kurwa każdy jest przeciwko ten i robisz kurwa nieracjonalne rzeczy. Myślę, że też każdy jest innym człowiekiem i tak dalej. Ja potrafię przyjąć przeprosiny, jeśli są szczere.
A to czy są szczere, to, to, to kurwa czas pokaże, nie? Koniec końców, no ja nie uważam, żeby on mógł mi kurwa wyrządzić jakąś krzywdę i tak dalej, bo, bo, no, to bo nie wiem, no. Chyba że zadzwoni do tych ludzi, <laughs> żeby ze mną porozmawiali. Więc, yy, więc no. Więc prawdą jest to, no. Zlikował film, który i tak raczej by wyszedł. Raczej by wyszedł. Zachował się egoistycznie, owszem. Ślisko i tak dalej. Można o tym cały czas, kurwa, wspominać, ale to jakby wszyscy wiedzą. Więc no, a to nie jest tak, że ja siedzę i go bronię i tak dalej, bo ja myślę, że tu, kurwa, wszyscy, kurwa, poniekąd przyczynili się do tego bagna, w którym stoi internet w obecnym momencie, nie? Więc no. Poza tym, no tak jak mówię, no on mi, kurwa, krzywdy, wiesz, on mi nie skrzywdził dziecka, on mi nie skrzywdził, nie, matki, on mi nie skrzywdził. Po prostu, kurwa, no to, to odjebał, nie? Więc no. A poza tym ja myślę, że jeśli, kurwa, ktoś chce być lepszym człowiekiem, to to taka jego rola, kurwa, że to wobec niego się ludzie zachowują nie okej. I tak szczerze, to w sumie wolę, żeby ludzie się zachowywali wobec mnie nie okej, niż żebym ja się zachowywał względem ludzi nie okej. Więc no. Bo ja nie mogę mieć sobie za złe za to, że ktoś się zachował wobec mnie nie okej, ale jeśli ja się zachowam wobec kogoś nie okej, to już mogę mieć duże wyrzuty. Więc no. To po prostu pokazuje, że tak, że trzeba bardzo uważać jakby z czym się robi i tak dalej. Więc no. I myślę, że ogólnie to wszystko działało, kurwa, na jakimś strachu, kurwa, i, i, i na ego, nie? Więc on tak samo poszedł, kurwa, ze strachu do Wardęgi, jak, kurwa, zaczął z nami działać ze strachu. Więc no, tylko po prostu budził się danego dnia i jeden strach przewyższał ten drugi <laughs> i zmieniał drużynę. Jakby to jest w kurwę popierdolone, nie? Więc no. Więc yy, ja też bym znalazł rzeczy, które moim zdaniem Boxdel zrobił ok. Gdzie kurwa jakby podczas, podczas naszej znajomości, yy, które zrobił ok i, i, i wiesz, i, i tak dalej. Więc jakoś tak mi się to kurwa dziwnie w głowie balansuje. Ja też nie do końca wiem, co mam o tym myśleć, nie? No.
Ale ja myślę, że przyjdzie kiedyś taki, taki okres jakby w życiu tych wszystkich osób, które są zaangażowane, że jakby nie będzie to wzbudzać w nich wszystkich tyle emocji, tylko się pogodzą z niektórymi rzeczami, yy, pogodzą się ze swoimi racjami i winami nawzajem i, i będą w stanie, kurwa, i będą w stanie w jakiś sposób yy, nawiązać komunikację. Ja nie mówię, że tu ludzie się będą lubić, czy że będą przyjaciółmi i tak dalej, ale też z perspektywy czasu tak jakoś też jak zrozumieją przede wszystkim, czym się kierowała kolej, bo, bo to wszystko, zobacz, że to wszystko polega na tym, że każdy mówi ja, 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 ja. Ale jak kiedyś, kurwa, pomyślą, i Wardęga trochę pomyśli o Boxdelu, i Boxdel pomyśli trochę o Wardędze, i Konopski, kurwa, o nich dwóch pomyśli, i oni o Konopskim. Yy, dlaczego, co i jak? I wiesz, też by się przyrównali do sytuacji, w której oni, yy, w której jakby ta opozycja stała, nie? To będzie, to będzie trochę inaczej. Nie wiem, czy oczywiście ci ludzie znajdą na tyle pokory w swoich sercach, żeby, żeby to zrobić, ale im tego życzę. Więc no. A bo ja na przykład stawiając się na miejscu Boxdela, to ja też nie do końca wiem, co bym zrobił. Oczywiście pytaniem jest, czy musiałbym się doprowadzić do tego, żeby być w miejscu Boxdela. Bo to też jakby... To, to, to się nie wzięło, kurwa, z atutów, kurwa, tylko z braku zalet. <laughs> Że on się, kurwa, w tym miejscu znalazł. Ale to też myślę, że to, wiesz, to takie jest skurwiałe, że, że jak wpadasz w spiralę złych decyzji, to ciężko ci się z tych, ciężko ci się z tego wykaraskać. Więc no, może to trochę radykalny przykład będzie, ale to jest, ja to kiedyś mówiłem, nie? Ale to jest ten moment, w którym ja bym z Tejkwanem, yy, ja bym z Tejkwanem ustalił, że pójdziemy do mojego sąsiada, bo wiem, że wyjechał i mu, kurwa, zapierdolimy, nie wiem, łopatę. No i chuj, pod osłoną nocy idziemy do tego sąsiada, kradniemy łopatę, a tu nagle się okazuje, że gosposia nas, nas przyuważa. Zaczyna krzyczeć, jest szamotanina, koniec końców ktoś jej przypierdolił tą łopatą w głowę. Yy... No i ona taka leży. No i teraz tak, możesz się do tego wszystkiego przyznać, zadzwonić, zadzwonić po pogotowie i wiesz, niech jej naprawią tą głowę, albo możesz spanikować i spierdalać stamtąd. I na następny dzień się okazuje, że pani gosposia zamarzła z rozpierdoloną głową yy, na chodniku. No. I widzisz, ty poszedłeś tylko ukraść łopatę, kurwa, a ktoś pójdzie siedzieć za głowę. Ktoś stracił życie, nie? Więc jakby ta eskalacja, oczywiście to jest hiperbola i tak dalej, ale w momencie, kiedy wpadasz w zwir, wir i spiralę złych decyzji, to, to, to się, kurwa, źle kończy bardzo często, nie? Więc no.
A to, że on się kurwa kręci w tej spirali, że to nie jest już spirala, tylko yy, frania. Bąbel, bąbel tutaj wsiadł i się kurwa w tym kręci, kurwa, jak, jak pranie w latach osiemdziesiątych. <clears throat> To jest osobna para kaloszy, nie? No ale ja na to już nic ci nie poradzę. Nie jestem w stanie nic ci na to poradzić. Zauważ, że często, zauważ, że często, yy, bo analogiczną, analogiczna rzecz się dzieje na imprezach. Ktoś się do kogoś spruje, potem on go zwyzywa, albo nie wiem, ktoś mu, ktoś mu ten, ktoś mu kurwa klepnie dziewczynę, on przyjdzie i wiesz, i w każdym momencie to można powiedzieć, nie no sorry kurwa, nie wiem, otarłem się, bo nie wiem kurwa, bo jestem zjebany, bo, bo cokolwiek, możesz jakby powiedzieć cokolwiek. No ale dochodzi do tego, że kurwa jest soluwa na dziesięć osób na, na tym, nie? <clears throat> Na yy, przed wejściem kurwa i dwie osoby, które w sumie nic nie miały z tą sytuacją wspólnego, nagle kurwa ktoś też jest ciężko chory albo ktoś jest, yy, ktoś jest kurwa sparaliżowany, nie? Więc to, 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 to niestety tak wygląda, no. A życie, pamiętajcie, że jest niesprawiedliwe. Z założenia życie jest niesprawiedliwe. Im szybciej sobie zdasz sprawę, że życie jest niesprawiedliwe, tym lepiej. M- ludzie muszą dojrzeć, kurwa, w końcu. I nie zastanawiać się, kurwa, nad słusznością niektórych rzeczy. Po prostu tak jest i tyle. Więc ja wychodzę po prostu z założenia, że tak miało być. Ale ja uważam, że ja też wiele razy w życiu się nie w porządku zachowałem. Nie na taką skalę oczywiście, jak ludzie, którzy się... Za... bo uważam nadal, że owszem, ja się nie zachowywałem zawsze super. Wiesz, to nie były jakieś kurwa poważne rzeczy, ale overall jakbym zrobił taki... Yy, tak bym to starał się skonfrontować jedno z drugim, to więcej razy ludzie się zachowali wobec mnie nie w porządku niż ja wobec nich. I to by far. Ale też myślę, że wiesz, yy, własna krzywda boli bardziej niż, niż cudza, więc koniec końców raczej każda osoba tak. No chyba że ktoś zdaje sobie sprawę, że jest wybitną jakąś kurwą i śmieciem. O, graczol tu stoi. G R L, trzy hity. Yy, to... No to wtedy fajnie, że ma ktoś taką kurwa świadomość, nie?